Dziwsmic był istotą wodną, znaczącą dla rybaków bałtyckich, którzy darzyli go szacunkiem i czcią. Wyobrażano go sobie jako gadzią fokę o kolczastej płetwie grzbietowej, która pojawiała się przy łodziach w odpowiedzi na specjalny śpiew rybaków. Kiedy zbliżał się do burty, ofiarowywano mu pożywienie jako hołd. W zamian ochraniał łodzie przed wywróceniem, trzymając mocno zarzuconą kotwicę i pomagając w połowie. Żywił się głównie rybami i innymi morskimi stworzeniami, które poławiano w okolicznych wodach. Jego obecność kojarzona była z obfitością połowów oraz bezpieczeństwem na morzu. Mieszkał w głębinach Bałtyku, przemieszczając się wzdłuż wybrzeża w poszukiwaniu łodzi rybackich, których strzegł. Według legend miał on nie tylko chronić łodzie przed wywróceniem, ale także przyciągać do sieci największe i najtłustsze dorsze, co sprawiało, że rybakom łatwiej było zapewnić sobie obfite połowy. Jego obecność przy łodziach była traktowana jako dobra wróżba i zapewnienie sukcesu w połowach. Mam nadzieję, że film Ci się podobał. Zostaw łapkę w górę, napisz komentarz z Twoją opinią i oczywiście nie zapomnij o subskrypcji, aby być na bieżąco z najnowszymi treściami na tym kanale. Twoje wsparcie naprawdę napędza mnie do tworzenia jeszcze lepszych filmów dla Ciebie. Do usłyszenia w kolejnym materiale.